Ej, jakie wy znaleźliście tą statuę? Jakiego tego? Kryształu?
Location4.
Uuu, fuck, ale nas zrobili.
Aha.
Brzmi znajomo? Poczułeś się porobiony jak sanki w maju? W tym krótkim poradniku pokażę Ci, co możesz zrobić, gdy pergamin zrobił Cię w lolo. <laughs> Zapraszam do dalszej części. Może zacznijmy od tego, skąd ten błąd się w ogóle bierze. Powstaje on w wyniku błędnego zaciągnięcia odpowiedniej wersji językowej do pergaminu, czyli z automatu w wersji angielskiej ten błąd w ogóle nie występuje. Co więc zrobić, gdy już natrafimy na ten błąd? Mianowicie są dwie opcje, jedna bardzo wygodna i bardzo lekka. Mianowicie porzucamy misję, zapominamy o niej jak najszybciej i bierzemy się za kolejną. Natomiast jeśli pracujemy właśnie nad misjami Ateny i wiemy, jak cenny jest ten ładunek i ile czasu po prostu poświęciliśmy na to, no to zostaje nam jedna opcja. Mianowicie szukanie manualne. Więc wchodzimy w link widoczny na ekranie i również zamieszczony pod filmem. Musimy tam wyszukać nazwę wyspy, na której się znajdujemy, której dotyczy pergamin i wyskoczy nam lista potencjalnych punktów, w których możemy znaleźć skarb. No i wtedy musimy po prostu już na chybił trafił szukać tego miejsca. Oczywiście im większa ekipa, tym będzie szybciej, bo można sobie rozdzielić, wiadomo, pomiędzy wszystkich członków załogi te miejsca do sprawdzenia. Jest też protip, który Wam sprzedam całkowicie za darmo. Co zrobić, żeby się uchronić przed tym? Mianowicie jedna osoba z ekipy powinna mieć zawsze odpaloną wersję angielską. I to po prostu <laughs> uchroni całą resztę załogi od potencjalnego wpadnięcia w błąd. To tyle w sumie. <laughs> Za inspirację do tego odcinka, do tego poradnika bardzo dziękuję temu oto użytkownikowi Twitcha, Ashizuu. Dzięki Ci bardzo, chłopie, że <laughs> wpadłeś do mnie na streamka, że powiedziałeś co, jak i w ogóle. Ja niestety, szczerze mówiąc, nie miałem okazji przećwiczyć tego manewru, gdyż nie starczyło mi czasu na streamie. Ale jak coś, to próbujcie, jeśli coś nie działa, piszcie od razu w komentarzach, żeby mógł usunąć, wyłączyć ten filmik w cholerę. <laughs> Natomiast zapraszam Was bardzo serdecznie właśnie do Ashizuu, bo Ashizuu też streamuje. Do siebie też Was zapraszam.
Ja streamuję we wtorek i czwartek od 18 do 21, w piątek od 20 do 23:30 i niedzielę od godziny 10:30. Co jeszcze? Sekcja komentarzy jest dla Was. Dla Was jest też łapka w górę, możecie kliknąć. Zapraszam bardzo serdecznie. Guzik subskrybuj, jeśli lubicie Sea of Thieves albo inne gry w ogóle, bo nie tylko nagrywam Sea of Thieves. Zapraszam, jeśli chcecie być zawsze na bieżąco, kliknijcie w dzwoneczek taki fikuśny. To Was oczywiście nic przecież nie kosztuje, a mi sprawi taką mega radochę, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Także jeszcze raz dzięki bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w innym poradniku, tudzież filmiku albo na Twitchu. Także trzymajcie się i cześć!